Wczoraj miałem bardzo intensywną rozmowę z przyjacielem o powiedzeniu czas to pieniądz. Jak uważacie, dlaczego mówi się o tym, że czas to pieniądze? Jeżeli by spojrzeć na to z filozoficznej strony, to okazuje się, że można za pieniądze po prostu kupić czas, czyli wymienić pieniądze na wykonywanie pracy, wykonywanie jakiejś czynności, którą moglibyśmy wykonać ją my, a tak możemy ją zamienić za pieniądze. I teraz każdy, kto pomyśli o tym, no tak, ale przecież muszę zdobyć pieniądze. Zdobyć pieniądze można poprzez własne doświadczenie i to, co nauczyliśmy się robić perfekcyjnie i dobrze. Tylko wtedy, kiedy nie poddaliśmy się. A ty, czy poddajesz się w tym, co robisz codziennie? Czy robisz po prostu? Pięknego dnia ci życzę, pozdrawiam, hej!